Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
23:30, kiedy we wszystkich halach po polskiej stronie ciemno, w Czechach tętnią one życiem. W czwartek 25 listopada w czeskim Cieszynie, kilkanaście minut przed północą, Pantery rozegrały swój kolejny mecz w Beskidzkiej Amatorskiej Lidze Hokejowej. Stawką spotkania była pozycja lidera, którą nasz zespół niestety stracił. Mimo drugiej z rzędu porażki, zawodnicy oraz trener ocenili mecz bardzo wysoko. Zabrakło trochę szczęścia, a konkurentom niewątpliwie pomógł także sędzia, który nie uznał czwartego gola zdobytego przez naszych hokeistów. Zawodnicy z Hradka również pozytywnie wypowiadali się o meczu, który ich zdaniem był wyrównany i jak sami mówią, grało się super. W klasyfikacji strzelców z dorobkiem 10 bramek nadal przewodzi Wojciech Maciejczyk, który razem ze Zbigniewem Wróblem jest także na czele punktacji kanadyjskiej. Kolejny mecz w czwartek 2 grudnia o godzinie 22 na lodowisku w czeskim Cieszynie Czarne Pantery rozegrają z Buldogami. Przypomnijmy, że w pierwszym spotkaniu Pantery rozgromiły Czechów 10-2.